Zanim wyłączycie, powiem, że bawiłem się dobrze. Resident Evil ostatni rozdział to szósta i podobna, choć ja w to nie wierzę, ostatnia część równie efektownej co absurdalnej serii filmów akcji. Mylący tytuł może wskazywać na to, że film jest powiązany z pewną serią gier komputerowych, ale nic na to nie wskazuje. Teraz oczywiście żartuję. Jest to film zrobiony na licencji gry, jednak twórcy kreują jakoby swoje własne absurdalne i niespójne uniwersum. Jednak nie po to poszedłem do kina na Residenta, żeby czepiać się logiki. Zacznę od tego, że film ten próbował mieć fabułę. Naprawdę, film z tej serii próbował mieć fabułę. Wprowadzę was trochę i dam przykład głupoty filmu. Trzeba zaznaczyć, że tradycyjnie jak w każdej części twórcy powiedzieli sobie: o nie, nie tak miało być w poprzedniej części, pomyliliśmy się, pierdzielimy poprzednią część, logiczna kontynuacja wątków jest niepotrzebna. Jak się okazuje, ojciec mojego kanału Albert Wesker wcale nie przywrócił Alice mocy, jak to było pokazane pod koniec poprzedniego filmu, tylko zrobił ją w konia, zwabił w pułapkę, prawie wszystkie postaci z poprzednich części zginęły. Alice jakoś przeżyła i jedzie do Ula uratować świat, bo jej kazała Czerwona Królowa, która nagle jest troskliwa i dobra. Po drodze zgarnia ją wielki doktor Isaacs ze swoimi kolegami zniszczalnymi Chińczykami jadącymi sobie korporacyjnym czołgiem pancernikiem przez pustynię przepełnioną zombie. Pominę już fakt dysproporcji rozmiaru wozu z zewnątrz, a jego rozmiaru wewnątrz. To trochę jakby halę sportową zmieścić w pudełku po zapałkach. Chociaż z drugiej strony też mam wrażenie, że w każdej scenie ten pancernik miał inny rozmiar. Alice jakoś się wyrywa, ucina wielebnemu ojcu rękę, ale go nie zabija, nie wiem czemu. No przecież nieważne, że jak ją dopadnie, to Ala dostanie w pierdziel. Dociera do jakiejś wieży, gdzie spotyka koleżankę i jakichś kretynów i przez to, że nie zabiła papieża, musi stoczyć efektowną i przepełnioną wszelkim absurdem, niedociągnięciami, głupotami i niespójnościami bitwę 5 na 5, w której fizyka i logika wcale jej nie przeszkadzają. Wspominał któryś z tych mieszkańców wieży, że tam jeszcze jest parę niby osób, chowają się w niej i tak dalej, ale zaraz scenarzyści chyba o tym zapomnieli i po bitwie wszystkie fujarki postanawiają udać się na wesołą przygodę swojego życia, zapominając już o ludziach, którzy pozostali w tej wieży, zakładając, że nie zażarły ich zombie, które tam wtargnęły. Dalej wam nie będę mówił, co jest, przejdę do zakończenia, które jest zawodzące jak w przypadku pasażersów, nawet dokładnie w ten sam sposób. Muszę jeszcze wspomnieć o bardzo zawodzącym wątku Weskera, który w tym filmie był i tyle. Niestety nie pamiętam, co się stało w poprzedniej części, że stracił swoje moce. W każdym razie tutaj ginie w tak żałosny sposób, że brak mi słów. Ale miał jedną scenę, gdzie pokazał, że nie warto mu pokazywać fakasa. Czy jeżeli jednak będzie kontynuacja, to Wesker w niej będzie? Cóż, chyba nie umiem liczyć aż do tylu, żeby powiedzieć, ile razy on już zginął w tych filmach, więc zakładam, że tak.
Jeśli chodzi o muzykę, jak zwykle przynajmniej od czwartej części soundtrack bardzo mi się podoba. Powiedziałbym wręcz, że robi wrażenie, choć jest bardzo prosty. W kinie, w którym byłem, dźwięk był ogólnie do kitu. Każda głośniejsza scena rozsadzała mi głowę wysokimi częstotliwościami. Było kilka scenek straszaków, gdzie podskoczyłem leciutko na krześle. Dźwięk no daje nieco dynamiki, więc spełnia swoją funkcję, krótko mówiąc. Graficznie coś pięknego. Może nie perfekcyjnego, ale pięknego. Świetna moim zdaniem scenografia. Bardzo dobre animacje, stroje w stylu Resident Evil, choć po raz pierwszy nie miałem wrażenia, że jestem na konwencie anime. Mam tu na myśli Adę Wong i Claire z poprzednich filmów. No i oczywiście kombinezon Alicji z Retrybucji. Teraz jest bardziej, powiedzmy, normalnie. No oprócz tego Weskera w kalesonach. Wracając do grafiki i efektów i tak dalej, jest wszystko jak trzeba. Wybuchy, slow motion, pościgi, wszystko ładnie wykonane, ale zdjęcia jak zawsze są katastrofalne, głównie pod tym względem, że każdy cios to średnio 3 cięcia. Oglądając to robi się niedobrze. Dosłownie, to tak jak grać w pierwszego preya z chorobą lokomocyjną. To tak jakby pokroić seler, pietruszkę, marchewkę, jabłko i pomidora i z nich wszystkich spróbować złożyć jedno wspólne warzywo. Zombie prawie nie ma, znaczy jest ich dużo, ale ich wątek jest żaden. Są sobie na chwilę, żeby być, potem jako scenografia i pod koniec dzieje się coś żałosnego, jakby nie wiedziały, że Alicja stoi sobie metr od nich i gryzą kogoś innego. Znaczy wcześniej też były sceny, w których w ogóle jej nie widzieli. Nie pamiętam już, może ona była jakaś nietykalna, bo ona też ma tego wirusa, mniejsza o to. Ale z tego co wiem, to w Retrybucjach i Afterlife'ach się z nią klepały po prostu. Za to mamy masę różnych innych stworów, bardzo fajnie wykonanych, przerażających, szczególnie taki jeden. Nie mam pojęcia, co to było, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Tak w połowie filmu mniej więcej. Samym swoim wyglądem wywołał u mnie ciarki, co raczej się u mnie nie zdarza. Walka z nietoperzami też była ok, znaczy z nietoperzem, bo był jeden. Pod względem tego, co ogólnie dzieje się w filmie, no nie ma czasu na nudę, jak się lubi tę serię. Cały czas coś się dzieje, film mija niczym dmuchnięcie, zanim się spostrzegłem, była już końcówka. A to znaczy, że bawiłem się bardzo dobrze. Było kilka drastycznych scen, też mnie ciarki przeszły, gdy jedna z postaci wpadła do wirnika, wiatraka czy co to było i została z niej czerwona plama. Film jest ciekawy, dużo się dzieje, ogląda się bardzo przyjemnie, ale trzeba mieć odpowiednie, bardzo tolerancyjne podejście. Pod względem historii, logiki i ilości głupot jest to film niepełnosprawny, specjalnej troski. Gdyby walnąć to taką poważną krytykę nawiązującą do przekazu filmu, wartości, porównując go do tych wielkich dzieł kinematografii, to w zasadzie ten film to jest straszne gówno, dno, wodorosty, katastrofa, szmelc i tak dalej, ale myślę, że jak ktoś wybiera się na ten film, to doskonale wie, co to będzie i za co płaci. Jeśli nie wiecie, nie zasugerujcie się takimi tagami jak na przykład horror. To nie jest horror, to jest film akcji z fabułą i postaciami gorszymi niż w Power Rangers Samurai Storm. Czy mogę ten film polecić? No cóż, trudno mi polecić go fanatykom gry Resident Evil. Prędzej już polecę go fanatykom tej serii filmów. Ale też tak średnio, bo jest mniej tej śmiechowej epickości niż na przykład w Afterlife czy Retrybucji. Ten film to taka mieszanka Uwe Bolla z ładnymi efektami specjalnymi. Zakończenie serii uważam za niezbyt godne. Jako film ogólnie dostanie ode mnie 2 na 10. Jako film z tej serii, do której podchodzę jak do odmóżdżacza dobrej zabawy, wartkiej akcji, śmieszkowego absurdu i rozkoszy z wynajdowania kolejnych bzdur i błędów po każdym obejrzeniu, a dwie poprzednie części oglądałem chyba po 50 razy właśnie dlatego, to film ten dostanie ode mnie może nawet 7 na 10, za co jeden punkt został doliczony za katastrofalnie głupią i sztampową motywację głównych złych. Godną tej serii, naprawdę, wierzcie mi, prawie udławiłem się językiem, gdy zobaczyłem księdza Wielebnego, a tym bardziej gdy okazało się, że jego oryginał niewiele się różni. Wiem, że to brzmi tajemniczo, ale nie chcę zdradzać zbyt wiele, bo na bank ciekawi was fabuła tego filmu. Dalej, na koniec, opinia fana gier. Oczywiste 0 na 10 za to, co zrobili z Albercikiem. No i przypominam na koniec najgorszą scenę, gdy Alice odcięła rękę wielebnemu Isaacsowi, choć nie wiedziała jeszcze, że on jest.